Dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan i w kolejnym podsumowaniu ostatniego tygodnia, co tam się wydarzyło w branży technologiczno-mobilno-growej. Bez zbędnego przeciągania jedziemy. Szanowni Państwo, ja dzisiejszy materiał przygotowuję dla Was w czwartek, który najpewniej zostanie opublikowany w sobotę z rana, więc jeżeli coś się wydarzyło w piątek, to przepraszam najmocniej, ale niestety nie miałem czasu. Piątek też będę miał trochę zajęty poza pracą na moim kanale, dlatego dzisiaj nagrywam dla Was ten materiał, a publikacja będzie w sobotę. Moi drodzy, osiem tematów plus oczywiście segment growy. Jedziemy, bo tematy moim zdaniem są bardzo, bardzo ciekawe i podejrzewam, że część z Was na pewno zainteresują. Zacznijmy od tego najważniejszego. Jeszcze niedawno, bo parę tygodni temu wspominałem Wam na temat iOS i zmian. Rewolucyjnych zmian, jakie mają zostać wprowadzone w nowym oprogramowaniu od Apple. Dotyczy to nie tylko iOS-a, ale również iPadOS-a oraz macOS-a. Wszystkie oprogramowania mają zostać bardzo ujednolicone i mają w jakimś tam stopniu nawiązywać do tego, co prezentuje WatchOS czy chociażby visionOS. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że iOS stanie się jeszcze bardziej podobne do Androida, chociażby za sprawą okrągłych ikon. Ale właśnie, dostaliśmy oficjalną informację w komunikacie prasowym od Apple. Od dziewiątego do trzynastego czerwca, klasycznie, nie jest to wielkie zaskoczenie, będzie W W D C, czyli tygodniowy segment prezentacji, głównie skupiający deweloperów, natomiast dla nas i tak najważniejszy będzie dzień pierwszy, mianowicie z perspektywy normalnego, codziennego użytkownika, konsumenta, takiego jak ja i podejrzewam, że dziesiątki tysięcy osób, które tak jak ja czekają, to ma zostać zaprezentowany na pewno iOS dziewiętnaście, na pewno iPadOS dziewiętnaście, na pewno nowy macOS, WatchOS, tvOS, a jeszcze visionOS, no ale no z racji ceny i dostępności Apple Vision Pro w Polsce, to możemy sobie ten temat darować. Zatem fajnie, bo już tego samego dnia, bo po konferencji już dziewiątego czerwca wieczorem z polskiego czasu będziemy mieli możliwość instalowania bet deweloperskich łamany na publicznych. Nie wiem, jak to będzie w tym roku wyglądać. Często było tak, że na początku były deweloperskie, potem były publiczne, ale może być tak, że automatycznie ruszą deweloperskie i publiczne, a jeżeli nie ruszą, to publiczne ruszą na pewno w lipcu i już we wrześniu podczas premiery nowych iPhone'ów iOS dziewiętnaście zadebiutuje na wszystkich urządzeniach. No i rzecz jasna przypominam, od iPhone'a dziesięć S łamane na dziesięć R wszystkie iPhony to nowe oprogramowanie dostaną, choć zaznaczam, że na pewno nie wszystkie funkcje na starszych urządzeniach będą dostępne. To jest temat numer jeden, ale temat numer dwa jest jeszcze ciekawszy. Szanowni Państwo, oficjalnie można już powiedzieć, i to chyba nie będzie żaden wielki spoiler, wszystkie iPhony, wrześniowe iPhony będą miały ekrany sto dwadzieścia hercowe.
No brawo! Tak, moi drodzy, doczekaliśmy się iPhone siedemnaście R, siedemnaście, siedemnaście Pro i siedemnaście Pro Max będą działać na O L E D M czternaście od Samsunga, które dotychczas działały na iPhone szesnaście Pro i szesnaście Pro Max. Jako ciekawostka powiem, że starsza generacja M trzynaście O L E D-a jest nadal stosowana w Samsungach serii Galaxy S dwadzieścia pięć, na przykład S dwadzieścia pięć Ultra. Zatem jak widzimy, Samsung wrzuca dla Apple'a nowszą technologię swojego wyświetlacza niż w swoich flagowcach. Ale tak, to już jest niemal pewne, wszystkie iPhony będą działać dokładnie na tej samej technologii M czternaście O L E D od Samsunga. I wiecie co? Ja jestem chyba nawet więcej niż przekonany, że to właśnie model siedemnaście, ten, który ma najmniej zmienić się w tym roku, może się okazać nie tylko pod względem cenowym, jak na Apple'a bardzo ok, ale pod względem opłacalności, bo będzie to pierwszy bazowy iPhone, który będzie miał ekran sto dwadzieścia herców, więc coraz więcej użytkowników być może przekona się ostatecznie do iPhone'a i wybierze taki telefon za niespełna, no wiadomo, to są bardzo duże pieniądze, bo to będzie na pewno około czterech tysięcy złotych. Tak czy siak, jeżeli ktoś oczekuje prawie flagowca i chce mieć wreszcie bazowego iPhone'a stu dwudziestohercowego, e, w technologii ProMotion, nie wiem, czy to będzie jeden sto dwadzieścia, dziesięć sto dwadzieścia herców, na pewno będzie zmienna częstotliwość odświeżania do stu dwudziestu herców, no to wówczas taki iPhone siedemnaście może do siebie dużą część osób przekonać i strzelam w ciemno, iPhone siedemnaście może być najczęściej kupowanym iPhone'em w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Spoko, nie spoko, dajcie znać w komentarzach. Moi drodzy, jakiś czas temu, pozwólcie, że przeczytam i będę cytować MacRumors, konto Fixed Focus Digital w środę poinformowało, że iPhone siedemnaście to coś, na co warto czekać, ponieważ wideo osiem K będzie w zasięgu ręki użytkownika. Do tej całej sprawy odniósł się Mark Gurman, który no jest, y, Markiem guru, jeżeli chodzi o przecieki na temat Apple'a. I tutaj wcale nie było zaprzeczeń, zatem jest wielka szansa, że oczywiście nie modele siedemnaście R czy modele siedemnaście bazowy, ale iPhone siedemnaście Pro i siedemnaście Pro Max mogą być pierwszymi iPhone'ami, które będą śmigać i działać, rejestrując filmy w osiem K. Czy jest to z naszej perspektywy potrzebne? Oczywiście, że nie. Wiecie, ja na przełomie ostatnich lat miałem styczność z masą urządzeń, które rejestrowały filmy w osiem K i cóż, największą rozdzielczość w domu jako nerd mam na tym monitorze sześć K, telewizory O L E D-owe jeden i drugi mam w cztery K, więc wiecie, ja nawet osobiście nie mam nawet wyświetlacza, który by w pełni osiem K obsłużył, więc na ten moment bardziej traktuję to jako ciekawostkę i patrzenie w przyszłość, aniżeli coś, z czego będziemy dużo korzystać. Choć oczywiście w przypadku robienia kropa, czyli tego zbliżenia, które no siłą rzeczy będzie lepsze w przypadku osiem K aniżeli w cztery K, może się to dla osób filmujących amatorsko telefonem, no bo raczej nie wierzę, że profesjonalista nagrywa filmy iPhone'em, no to może się przydać. Tak czy siak informuję, wszystkiego ostatecznie dowiemy się już we wrześniu. Moi drodzy, z takich szybkich dodatkowych informacji, Apple już niebawem ma wprowadzić kable U S B C sygnowane Beatsami. Tak, moi drodzy, jeżeli ktoś śledzi tę branżę nie od wczoraj, nie od roku, a raczej od kilku, kilkunastu lat, wie dobrze, że parę ładnych, może nawet paręnaście ładnych lat temu Apple od doktora Dre wykupiło markę Beats. Jak na tamte czasy transakcja była przepotężna, bo opiewała tam na grubo ponad miliard dolarów. Ostatecznie znowu MacRumors informuje, że kable U S B C mają być sprzedawane i mają obsługiwać moc do sześćdziesięciu watów. I powiem szczerze, że nie wiem, po co w ogóle Apple robi osobne kable. Mają swoje kable, no to podejrzewam, że na wzór słuchawek w porównaniu do AirPodsów te kable będą trochę tańsze, ale wiecie, z tego co patrzę, to i tak te kable mają kosztować dwadzieścia pięć dolarów za sztukę, więc no cóż, tanio i tak nie będzie, nawet jeżeli nie będzie to kabel, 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 kabel od Apple, no to będzie od Beats. No ale w dalszym ciągu będzie to około stówka za kabelek. Dobra, moi drodzy, kończymy z Applem temat numer piąty. Szanowni Państwo, w tym roku możemy się spodziewać nie jednego, nie dwóch, nie trzech, a aż cztery składane smartfony od Samsunga. Poza nadchodzącą premierą Folda siedem oraz Z Flipa siedem mamy poznać nowego Flipa F E. Wiecie, Samsung już od dawna zaczął robić urządzenia, akcesoria czy telefony z dopiskiem F E, Fan Edition, które mają zachęcić potencjalnych klientów ceną. No i nie inaczej będzie w tym roku, ma się pojawić Flip F E, który podejrzewam, że no nie wiem, będzie w Polsce za trójkę. Jak za trójkę składany telefon to całkiem okej, choć nadal podejrzewam, że większości ludziom tego typu smartfony nie są potrzebne. No i ma się pojawić ta nowa wersja G. Tak czy siak ma być to konkurencja dla Huawei'a Mate'a X, czyli ten podwójnie składany, bo to mimo wszelkiego rodzaju materiałów na YouTube to nie jest potrójnie składany smartfon, ma trzy ekrany, ale jest podwójnie składanym smartfonem, zatem już najprawdopodobniej lipiec, sierpień, jak to w przypadku Samsunga, poznamy aż cztery składane smartfony. Drogi Samsungu, jak będziecie mieli jakąś prezentację, albo jeżeli będziecie mogli wysłać takie urządzenia na testy, to ja z przyjemnością zrecenzuję te urządzenia dla widzów. Numer sześć, szanowni Państwo, ciekawy temat. Ostatnio mówiliśmy na temat Pixela dziewięć a, czyli całkiem nieźle wycenionego urządzenia, które ma przede wszystkim konkurować z iPhone'em szesnaście e. No i niestety, smartfon, który już od jakiegoś czasu miał być w przedsprzedaży, kolejny dzień mija i nie możemy go oficjalnie zamówić. Dlaczego? Ano okazuje się, że są problemy techniczne. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że urządzenie się przegrzewa. Dlatego też Google pracuje nad naprawieniem problemu. Oczywiście to nie tyczy się wszystkich urządzeń, no ale jednak mimo wszystko muszą sprawdzić, które są ok, które nie są ok. I wiecie, mam wrażenie, że Google trochę czasami za szybko wypuszcza te urządzenia i to jest chociażby doskonały przykład, bo jak za tę cenę osobiście wierzę w ten produkt jako fan Google'a, a nawet jako niezwolennik Google'a i liczę, że to urządzenie się sprzeda, no ale wiecie, jeżeli już podczas przesprzedaży pojawiają się problemy, to nie świadczy dobrze o prędkości przygotowywania premier Pixeli. Temat numer siódmy. Moi drodzy, tak jak Wam mówiłem od miesięcy, można już oficjalnie powiedzieć na iOSie osiemnaście kropka cztery, czyli już za parę dni w kwietniu oficjalnie będziemy mieli możliwość korzystania z Apple Intelligence. Olać to Apple Intelligence, wiadomo, będzie i tak w języku angielskim, ale niestety w związku z doktrynami Unii Europejskiej oraz całym tym tematem, który poruszałem związanym z Digital Market Act, ale okazuje się, że w Unii Europejskiej nie będzie dostępny iPhone Mirroring. Mirroring, zwał jak zwał, czyli możliwość klonowania całego ekranu iPhone'a na ekran. Podejrzewam, że dla części ludzi może być to wygodna i przygodna funkcja, dla mnie niekoniecznie, tak czy siak fajnie by było, gdyby to zostało wprowadzone. Numer osiem i ostatni, zanim przejdziemy do segmentu growego. Szanowni Państwo, już niebawem więcej, bo z tego co przeczytałem, tak, drugiego kwietnia zostanie oficjalnie ruszony marketing związany z zbliżającą się czerwcową, najpewniej czerwcową premierą Switcha dwa. Oczywiście przed tym będzie prezentacja, pewnie będzie pokazanie gier. Podobno Nintendo w głównej mierze na początku będzie się skupiać na swoich tytułach startowych ekskluzywnych od Nintendo, potem wejdą gry multiplatformowe. Tak czy siak jeszcze tam ma być ten tour związany z pokazywaniem Switcha już w czerwcu. Podejrzewam, że coś za około dwa tysiące złotych będziemy mogli wreszcie kupić Switcha dwa i ja osobiście bardzo czekam, jako fan handheldów, jako fan pierwszego Switcha, jako fan Steam Decka. Ogólnie na temat Steam Decka chyba czas przygotować materiał, bo z urządzeniem jestem kilka ładnych lat i naprawdę nadal, mimo iż pod względem wydajności to już nie jest tak mocne urządzenie jak konkurencja, tak za sprawą GeForce Now, no można wycisnąć z tego sprzętu bardzo, bardzo dużo. Szanowni Państwo, ach, no i Wiedźmin cztery. Ostatnio C D Projekt Red poinformował, że Wiedźmin cztery nie zadebiutuje przed dwa tysiące dwudziestym siódmym rokiem, co przełożyło się na mocny spadek na giełdzie. No ale no nie oszukujmy się, większość z nas wiedzących, jak działa game dev, albo przynajmniej, no, ja nie wiem jak działa, ale śledzę kanały poświęcone game devowi. Pozdrawiam serdecznie Grzesia Wątrobę z Okiem Deva. No to wiem, że to jest żmudny i długotrwały proces, dlatego też się spodziewałem, że dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć nie ma opcji. Tak czy siak nad Wiedźminem na ten moment pracuje ponad czterysta osób. No i mam nadzieję, że ten termin, oby termin dwudziesty siódmy został dowieziony, ale wiecie, znając już trochę sytuację po Cyberpunku, mm, C D Projekt Red nie chce rzucać słów na wiatr, nie chce obiecywać gruszek na wierzbie, a potem wyjdzie jak wyjdzie. Taka informacja. O, na sto procent przez najbliższe dwa lata w Wiedźmina cztery nie zagramy. No i ostatni temat, moi drodzy, temat premier kwietniowych. A tutaj, jak to w tym roku bywa, jest dobrze. Już trzeciego kwietnia zremasterowane The Last of Us Part dwa na P C-ta. Ograłem to już tyle razy, że na pewno na P C-cie łamane na Steam Decku nie będę ogrywać. South of Midnight na P C-ta oraz Xboxa ósmego kwietnia. Kurde, to ważne. Commandos Origins dziewiątego kwietnia. O Jezu, jak byłem młody, w Commandosa jedynkę, dwójkę zagrywałem się jak szalony. W trójkę trochę mniej, ale dwójka no petarda totalna. Kolejno Clair Obscur dwudziestego czwartego kwietnia, remaster Days Gone na PlayStation pięć dwudziestego piątego kwietnia. Cóż, dwa remastery od Sony na ten miesiąc.
Sony w formie. Ważna premiera dwudziestego dziewiątego kwietnia Forza Horizon pięć na PlayStation pięć. No i oczywiście jeszcze wcześniej, siedemnastego kwietnia będzie Indiana Jones, fantastyczna gra, e, którą ogrywałem no chyba jeszcze w zeszłym roku na Xboxie. Jeżeli nie macie Xboxa, nie macie peceta, koniecznie kupujcie na Playaka, bo to bardzo, bardzo dobra gra. No nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Tak mniej więcej wygląda zbiór informacji z segmentu mobilno-technologiczno-growego. Jak wy zapatrujecie się na te wszystkie nowości? iPhone siedemnaście, sto dwadzieścia hercowy wreszcie. Ktoś czekał? Nie czekał? Kupi? Nie kupi? Zapraszam, moi drodzy, do kulturalnej dyskusji w komentarzach, a ja tymczasem dziękuję serdecznie. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. Yy, teraz jest see ya!